Cześć, siemanko, z tej strony Wiktor 092. Teraz będziemy sobie grali Brawl Stars. Długo nie robiłem odcinków, więc zapraszam moją siostrę.
Hejka!
To właśnie moja siostra i teraz będziemy sobie grali w Brawl Stars i dobijali. No jak widzicie, mam tylko tyle puszek. Mam tyle puszek i chcę właśnie dobić do Tika, ale to nie na tym odcinku. Następny odcinek będzie z Among Usa. To zaczynamy grać w gierkę pierwszą.
No właśnie tu mój...
Dobra, Nikusia, zaczynamy.
Właśnie ten to mój ulubiony pet. Raczej nie pet, to kramy.
Dobra, to już mamy i pierwsza rundka.
Flower. No to mamy to.
Tam Rosa jest. Nikusia, słaby net. No nie.
O nie, pała! Nie, nie można tak być.
Dobra.
Zaraz mnie zastrzelą. Uciekać.
Dobra. To zabijemy tego kolta, kolta, kolta. Kolcik! Kolcik.
O, to chce. Będzie...
Nie, nie, nie. Nie! O nie! Nie!
Uciekaj! Bo zaraz cię dogoni.
O, dobra. Dobra, dobra.
O.
O nie! Nie!
Goni mnie!
Ten mnie goni.
Zaraz mnie zabije.
O, o. Bardziej wolę ich zabić i już nic nie mieć do robienia. Nie. O nie, nie, nie. Dobra, to już po mnie. Nikusia, idziemy tam. Zaatakować ich. Nie, nie, nie. No nie, jakim cudem? 3 odjąć. No niestety. Dobra, teraz może w piłkę pogramy. Prawda? Dobra. No właśnie, jak dobijemy z 18 rangę na tym kolejcie. Colette, to jest dziewczyna, prawda? Bo właśnie wydropiłem ją na Mikołajki i takie szczęście mi dało, że nie wiem. Z megaboxa pierwszego. Mojego. Na tym koncie.
O.
Dobra, Nikusia, podaj. Dobrze. Nie, Carly, dawaj, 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 Carly. No nie, Chaos Sax, X, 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 D. Zabił. Nie.
Nie, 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 nie.
O, jak to by było dobre, to bym zabił wszystkich na hita. Na raz.
O nie, nie, nie.
Dobra. Ten odcinek może trwać tylko 10 minut, dlatego, bo mam mało pamięci. Nie wiem dlaczego, ale mam mało pamięci. No, przegrana. Dzisiaj mam jakiś
Nie, no przegramy.
unlucky dzień. Unlucky. No nie. Może teraz zagramy... Może w to? Rabunek prezentów. Radosna ucieczka.
To jest fajne.
Dobra. <clears throat> To zaczynamy. Grać w rabunek prezentów.
No to ja w to grałam i tak, no to to jest fajne. I w tym dużo ludzi zabijałam i tu się przynosi prezenty do swojego, kto najwięcej zbiera prezentów. Ten chyba wygrywa. Chyba nie.
To nie, mnie właśnie nie zabili. O nie. O, Rosa, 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 Rosa.
Tylko żeby mnie nie zabili.
I zabili.
Chyba zabili.
No nie! No i zabili.
Ja bardziej o tej mapie bym tylko tym panikiem bardziej. To jest fajne.
Zabiłem? Zabiłem? Tym Rico ty lubisz bardziej na tej mapie? Ale tym tą kolejtem. Kolejtem. Kolejt.
To wracam do tego, co się uleczyć.
Oj, oj, oj. O, jak ja zabiłem Rosę.
Ja zabiłam tego prawie półka, ale zabił mnie. Mnie.
Dobra, dobra. Dobra, dawajcie. Nie możemy przegrać tego. Prawda? Nie możemy. Dobra. Jest, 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 jedziemy, jedziemy.
Niestety
O nie! <laughs> Ale szczęście.
Ale szczęście, ale szczęście, ale nie szczęście to.
Ale my to wyrówni. Jak masz szybko, to idź szybko po prezent. Ja idę szybko po prezent.
A u mnie tak dużo tych ludzi, zaraz ktoś zginie.
O nie. Pyk, pyk, o nie. Remis. O nie.
No remis.
Dobra, może teraz zagramy na przykład w nagrodę? Może w piłkę na razie nie, bo trafi nam się jakiś źli. Te. Którzy nie umiał grać, to nie zaraz będę musiał kończyć. Następny odcinek będzie
Jutro.
codziennie, nie wiem.
No ale nie wiem, czy...
Co dwa dni będą odcinki, więc będzie tak o.
O, fajnie to.
W Brawl Starsa albo w Among Usa, albo z Robloxa.
No w Robloxa są fajne gry, naprawdę. Takie fajne gry.
Zasłania mnie kamerka. Ta, o, 7 oni mają. O nie!
No co jest? No nie, przegrywamy. Przegrywamy, bo oni mają tą gwiazdkę.
I just want to be friends. I hope that leaves a mark. This is so
Przegrywamy, no nie. Jak? Dawajcie! No nie, jakie...
There, I'll be right back. This is so cool!
No nie. Przegrywamy. No dlaczego?
I just want your autograph!
No dlaczego przegramy znowu?
Nie no, to.
Ja cię. Mikusia, ruszasz się czy nie? Bo... No nie. Dlaczego tu stoisz, a nie lecisz i robić? 40 do... Ja cię. Fajne mapy. Dobra, otwieram albo nagrodę odbieram. I to jest duża skrzynka. Dobra, wiem, że nic nie wyleciało. Więc pa, do następnego odcinka.